Trwa braterska miłość. Nauczanie domowe. 3 lutego. List do Hebrajczyków, rozdział 13, wersety od 1 do 8. Bracia, niech trwa w was braterska miłość. Nie zapominajcie też o gościnności, gdyż przez nią niektórzy, nie wiedząc, aniołom dali gościnę. Pamiętajcie o uwięzionych, jakbyście byli sami uwięzieni, i o tych, co cierpią, bo i sami żyjecie w ciele. We czci niech będzie małżeństwo pod każdym względem i łoże nieskalane, gdyż rozpustników i cudzołożników osądzi Bóg. Postępowanie wasze niech będzie wolne od zachłanności na pieniądze. Zadowalajcie się tym, co macie. Sam Bóg bowiem powiedział: nie opuszczę cię, ani nie pozostawię. Śmiało więc możemy mówić: Pan jest wspomożycielem moim, nie ulęknę się, bo cóż może mi uczynić człowiek. Pamiętajcie o swych przełożonych, którzy głosili wam Słowo Boże i rozpamiętując koniec ich życia, naśladujcie ich wiarę. Jezus Chrystus wczoraj i dziś, ten sam także na wieki. 13 rozdział listu do Hebrajczyków mówi bardzo wiele o wspólnocie i to w różnych aspektach. Tej wspólnocie wiary, ale tej wspólnocie również rodzinno-małżeńskiej. Tej wspólnocie, która troszczy się o rzeczy materialne i o tę pomoc, którą sobie nawzajem niosą osoby, jak i o tę pomoc duchową, która wynika z tego, że podejmowane są różne funkcje, zadania i służby we wspólnocie. Ja chciałbym zwrócić uwagę dzisiaj na taki drobny aspekt tego właśnie życia wspólnotowego. Niech trwa braterska miłość. To niech trwa zakłada u autora doświadczenie, które już jest. Doświadczenie, które znane jest zarówno autorowi tych słów, jak i adresatom tego listu. To doświadczenie wspólnoty, tak rozumianej wspólnoty, tak przeżywanej jedności, było czymś, co dla tych osób było naturalne. Może powiedzmy tak ściślej, ponadnaturalne, bo wybudowane na wierze, na łaskawości Boga, który troszczy się o nas, a w związku z tym my też zaczynamy inaczej myśleć, inaczej mówić, inaczej działać też w ramach tej wspólnoty, którą tworzymy. Niech trwa oznacza zachętę też, żeby nie zmniejszać tych standardów, nie zmniejszać zaangażowania, nie zmniejszać tej świadomości tego, co robimy i dlaczego to robimy. Niestety my jesteśmy o tyle w trudniejszej sytuacji, że bardzo wiele osób nie ma tego doświadczenia tak rozumianej wspólnoty. No bo mamy doświadczenie tego, że przychodzimy na wspólną liturgię, ale po niej zaraz się rozchodzimy. Nie ma żadnego związku między tymi, którzy jako wierzący chcą coś razem stworzyć, wybudować, osiągnąć. To są spotkania często doraźne. To są często jakieś tylko zwołania i szybko rozwiązane grupy czy zespoły. Nie ma bardzo często w tym doświadczeniu wzajemnego myślenia o sobie, troski o siebie, szczegółowej modlitwy za siebie. Nie ma tego wspólnego czytania Słowa Bożego, dzielenia się tym Słowem. Nie ma też takiego pomagania sobie na co dzień w sprawach potrzebnych, życiowych, egzystencjalnych i takiej znajomości, która wynika właśnie z tego, że czujemy, że jesteśmy dla siebie wezwani przez Boga. Myślę, że to oznacza, że powinniśmy dążyć do tego, żeby zaczęła trwać taka braterska miłość, żeby ona nie była chwilowa, żeby ona nie była tylko zadaniowa, ale żeby to było rzeczywiście coś, co wynika z naszej świadomości. Jesteśmy zaproszeni do jednej rodziny, mamy wspólnotę losu, identyfikujemy się z tą konkretną grupą ludzi, 6, 10, 20 i znamy się i pomagamy sobie. I razem siadamy, by czytać Słowo Boże, razem modlimy się wstawienniczo, razem wyznaczamy cele i osiągamy je. Nasza jedność wynika z decyzji, że na bazie wiary stworzyliśmy jakąś rzeczywistość. Zwróćmy uwagę na te detale. Pamiętajcie o uwięzionych, czyli tych, którzy są odizolowani. Do tego stopnia, jakbyście to wy byli więzieni. Z taką troską, z takim zaangażowaniem. To nie jest nasz sposób myślenia. My tak nie troszczymy się nawzajem parafianin o parafianina, bo to nie jest ta kategoria. To musi być grupa uczniów Chrystusa. To musi być grupa, która zna siebie po imieniu, zna siebie ze swoich reakcji, ze swoich pragnień, ze swoich tęsknot i ze swojego działania.
Zadanie dla Ciebie na dziś. Pomyśl, w jakiej dziedzinie Ty mógłbyś zacząć budować taką wspólnotę. Może jest jakiś zakres, może jest jakieś pole zainteresowania, a może już jest jakaś grupa przyjaciół, która zaczyna myśleć o tym. Albo przyłącz się do już istniejącej takiej wspólnoty, która właśnie w ten sposób trwa w miłości braterskiej. Niech Ci w tym błogosławi ten, który walczy o jedność, sam Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.